Hej, obudź się. Pora stworzyć życie swoich marzeń. Każde doświadczenie dnia przyjmuję z wdzięcznością. Mam pozytywne nastawienie do życia. Ty odkładasz, czas nie. Straconego czasu nigdy nie odzyskasz. Teraz nie pora myśleć o tym, czego ci brak. Lepiej pomyśl, co możesz zrobić z tym, co masz. Wszechświat mi sprzyja i żyję z nim w zgodzie. Ja decyduję, co jest dla mnie ważne. Widzę siebie na szczycie. Moje ciało to moja świątynia. Jestem wartościową osobą. Jestem gotów na kolejny rozdział w swoim życiu. Chcąc być kimś innym, trwonisz to, kim jesteś. Każdy dzień jest okazją do poszerzania horyzontów. Jestem panem swoich emocji i tylko ja mam nad nimi kontrolę. Codziennie okazuję miłość i wdzięczność wobec tych, których kocham. Miłość, którą daję, zawsze wraca do mnie w jeszcze większej ilości. W każdej sytuacji ufam swoim instynktom i intuicji. Zawsze narzekamy, że życie jest tak krótkie, a zachowujemy się, jakby nie miało końca. Trzymaj się z dala od ludzi, którzy próbują pomniejszać twoje ambicje. Mali ludzie zawsze tak robią, a naprawdę wielcy sprawiają, że czujesz, że i ty możesz być wielki. Zachowuję ciekawość i otwartość na świat, aby stale rozwijać się i uczyć. Moja praca ma sens i przynosi korzyści mi i innym. Żyję w zgodzie ze sobą i moimi wartościami. Cieszę się życiem każdego dnia.
Moje myśli są istotne i mam odwagę o nich mówić. Człowiek poświęca swoje zdrowie, by zarabiać pieniądze, następnie zaś poświęca pieniądze, by odzyskać zdrowie. Celuj w księżyc, bo nawet jeśli nie trafisz, będziesz między gwiazdami. Daję sobie zgodę na bycie w pełni sobą. Odczuwam pewność siebie w każdej sytuacji, w jakiej się znajduję. Wierzę w swoje umiejętności. Dziękuję za każdy dzień, który przynosi mi nowe doświadczenia.